Od 6 do 18 lutego trwać będą konsultacje społeczne z mieszkańcami powiatu słupskiego w sprawie zmian granic miasta Słupska. Udział w konsultacjach polega na udzieleniu odpowiedzi na pytanie zawarte w ankiecie, czy jesteś za zmianą granic powiatu słupskiego, wyłączeniu z gminy Słupsk sołectw Bierkowo, Strzelino i Włynkówko i włączeniu ich w granice administracyjne miasta. Ankiety pobierać można w starostwie, urzędach gmin, instytucjach powiatowych oraz na stronie internetowej powiatslupsk.pl.
Dla powiatu zwiększenie granic miasta będzie utratą dochodów, będzie utratą pewnych kompetencji. To są rzeczy, które no, będą dla nas niekorzystne, ja to tak oceniam, dlatego mogę taką swoją własną opinię na ten temat wyrazić. Myślę, że zgadzają się z tym też radni powiatowi. Ale tak jak powiedziałem, konsultacje to jest głos mieszkańców, trzeba dać im możliwość wypowiedzenia się.
Prawdopodobnie 2 marca na sesji Rada Powiatu podejmie decyzję w sprawie zmiany granic. Najpierw jednak radni chcą, aby mieszkańcy przede wszystkim ze Strzelina, Włynkówka i Bierkowa wypowiedzieli się na ten temat. Starosta zauważa, że społeczności te są bardzo przywiązane do życia w swojej gminie.
Bardzo trudną rzeczą jest takie naruszenie więzi społecznych, które powstały w gminach od 1990 roku. Te lokalne społeczności, sołectwa się zżyły ze sobą, mają własną świetlicę, mają straż, nie są bezimienne w stosunku do władzy gminnej, bo są rozpoznawalni, mają swojego radnego, zwykle tak to jest.
Mieszkańcy po spotkaniu z prezydentem Kobylińskim w Strzelinie chyba nie zostali przekonani co do chęci włączenia wsi do granic miasta, choć na pewno chcieli wysłuchać argumentów za i przeciw.
Mamy piękne ulice w Strzelinie, we Włynkówku, we Włynkowie. Oświetlenie, piękne spacerowe chodniki, szkoły wyposażone w to, co sobie życzą nauczyciele.
A czy my wam to zabierzemy?
A teraz proszę posłuchać dalej.
Dołożymy jeszcze!
Proszę słuchać.
Przed władzami miasta, gminy i powiatu długa batalia. Podobne konsultacje 9 lutego rozpoczną się w gminie Słupsk, 16 lutego w samym Słupsku.